Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wymaganiom najwybredniejszych kibiców i dostarczyć prawdziwych emocji. Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Może być ciekawie. Robert Lewandowski! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. A przed nami jedenastka gospodarzy. W bramce Marc-André ter Stegen. W obronie Antonio Rüdiger wystąpi razem z Julesem Koundé. Dalej Zinedine Zidane oraz Frenkie de Jong zagrają na środku pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Dobra. Nie ma! Słupek! No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz.
Obił teraz bramkę, ale za to punktów nie dają. Nadal mamy remis, choć
Ależ teraz sytuacja! Nie może chybić! Zablokował teraz ten strzał, ale dalej groźnie. No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nie udał.
Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje. Ale nic z tego nie będzie, dobra gra w obronie. Ma wsparcie, by to rozegrać. Podanie do Elangi. Indywidualna akcja, może być ciekawie. Na szczęście pewnie to wybija. Uwaga, będzie szansa bramkowa. Dalej jest groźnie. No cóż, chciał się tu popisać ładnym, plasowanym uderzeniem. A wyszło jak wyszło.
Tak, Tomku, pomysł nie był chyba zły, no ale wykonanie fatalne, zwłaszcza z takiej odległości.
Rozwija się akcja, bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Gol! Co za bramka! Że też się zdecydował z takiej odległości na strzał.
Piękne to było uderzenie, warto na nie popatrzeć spokojnie, a przede wszystkim docenić. Taka umiejętność potrafi zrobić różnicę.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Kolo Muani. Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Piłkę ma Zidane. Groźnie było. Dobra interwencja. Podanie do Elangi. Zrobił nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Cristiano Ronaldo. Jest dużo miejsca na skrzydle. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Ciekawe minięcie teraz. Dalej, uwaga! Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Zablokował, ale to nie koniec akcji. No i nic z tego nie wyjdzie. Mariona. Opłacił się pressing. Piłka opuściła boisko. Znakomicie teraz przerwała tę akcję. Będzie out. W tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Podanie do Elangi. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Przerwa. Za nami pierwsza. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Mariona. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. I Rafinha.
Coman. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Strata. Odważna teraz akcja Lamina Yamala. Co się odwlecze, to nie uciecze. W tym przypadku nie uciecze żółta kartka od pani arbiter. Jesus Navas. Zidane. Co zrobi w tej sytuacji? Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Zidane. Ścina teraz do środka. Nie trafia w bramkę. Może innym razem. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Z piłką Robert Lewandowski. Nie ma gola! Co za interwencja! Rozegrane inaczej, nietypowo, na krótko. Woli grać bliżej środka. Piłka poza boiskiem. Grę rozpocznie więc bramkarz. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko. Będzie out. No i znowu są przy piłce. Piłkę ma Zidane. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. Anthony Elanga. Podanie do Elangi. Anthony Elanga. Bez trudu teraz łapie piłkę. Gavi. No i co? Zamiast posiadania strata. Ma klej w nogach, do przeciwnej bramki coraz bliżej. Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Gavi. No, grając w ten sposób drużyna sama... Teraz, czy dobrze to wykończy? Tak jest! Dwa słowa! Robert Lewandowski! Czy trzeba coś dodawać? No to mamy 2-0. Mariona. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. A teraz będzie dobra okazja. Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Ronaldo. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. I to tyle z tej akcji. Lewandowski ma teraz piłkę. Co wymyśli? Ma sporo opcji. Pozostało już tylko 120 sekund. Antony Elanga. Nie daje się teraz zatrzymać. O, powiem ci, że ta piłka to mogła komuś zrobić krzywdę na trybunach.
Uderzył to z dużą siłą, ale chyba zapomniał spojrzeć, gdzie
Koniec meczu. Fantastyczny doping poniósł dzisiaj ekipę gospodarzy do zwycięstwa.
O dzisiejszym zwycięstwie drużyny na pewno przesądził gol dający drugą bramkę przewagi. Kibice mogli wtedy odetchnąć z ulgą, a na pewno zrobił to sztab szkoleniowy.